Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Domu na Skale. W ostatnim odcinku mówiłem Wam, że będę miał dla Was małą niespodziankę. I oto niespodzianka. Zmieniliśmy na chwilę miejsce pobytu z Dolnośląskiego na Pomorskie. Jelenią Górę na Wejherowo. Ale moi drodzy, moja obecność na rynku w Wejherowie z Jakubem Wejherem z tyłu, za moimi plecami, nie jest wcale przypadkowa. Dlatego, że dzisiaj, chociaż dla wielu odbiorców jest to kolejny odcinek Domu na Skale, to jednocześnie jest to premierowy odcinek w Twojej telewizji morskiej na Pomorzu. I z tego miejsca bardzo serdecznie pozdrawiam wszystkich telewidzów Twojej telewizji morskiej. Kochani, ym, zaczynamy bardzo ładny, piękny czas w Kościele. Chcemy się przygotować do najbliższej niedzieli, ponieważ mamy za sobą już Środę Popielcową, a przed nami pierwsza niedziela Wielkiego Postu. Na Wielki Post tradycyjnie, moi drodzy, postanawiamy różnego rodzaju trudne bądź mniej trudne jakieś postanowienia, zmiany w swoim życiu. Ale zanim do tego dojdziemy, moi drodzy, i podejmiemy jakieś decyzje, skupmy się na chwilę na liturgii słowa, która będzie w najbliższą niedzielę, bo to chcemy robić w każdym odcinku Domu na Skale. Moi drodzy, pierwsze czytanie Księga Rodzaju, opowiadanie, które wszyscy znają. Pan Bóg stwarza świat, stwarza człowieka, daje mu tchnienie życia, a ten człowiek zwiedziony podstępem demona popełnia grzech pierworodny i zostaje wykluczony z raju. W drugim czytaniu autor listu do Rzymian tłumaczy nam pewną niesamowitą rzecz. Mianowicie mówi tak: śmierć weszła na świat przez grzech pierworodny i rozpanoszyła się po całym świecie, nie tylko wśród wierzących, ale wśród również tych, którzy nie wierzą. I mówi tak: i tak jak przez jednego człowieka, przez Adama przyszła śmierć na świat, tak samo przez Jezusa Chrystusa, jednego sprawiedliwego, została ta śmierć pokonana przez jego wierność. I w ten sposób, jak przez Adama wszyscy zostali zanurzeni w śmierci, tak przez Jezusa wszyscy z tej śmierci zostają uwolnieni. I można powiedzieć, moi drodzy, że to drugie czytanie na Wielki Post definiuje nam to, co będzie się działo przez najbliższe czterdzieści dni. I teraz najważniejsze, czyli Ewangelia. W Ewangelii słyszymy, moi drodzy, opowiadanie o tym, jak Jezus idzie na pustynię pościć. I pości czterdzieści dni. I co jest, moi drodzy, najciekawsze w tym fragmencie Ewangelii? Otóż do Jezusa przystępuje demon. Ale kiedy? Kiedy zaczął odczuwać głód, czyli wtedy, kiedy został już całkowicie osłabiony. Zaczyna odczuwać głód, przystępuje demon i rozpoczyna się polemika demona z Jezusem Chrystusem.
Co w tym dziwnego? Moi drodzy, dziwnego jest to, że przed chwilą szatan polemizował z Ewą w raju na początku świata. I jaka jest różnica między tą polemiką a tą polemiką? Otóż Ewa dyskutuje z demonem, wchodzi w dialog i kończy się to grzechem pierworodnym i tragicznymi skutkami. Z kolei w tym fragmencie Ewangelii Jezus nie polemizuje z Jezusem, nie pertraktuje z nim. On ucina go króciutko, cytując fragmenty Pisma Świętego, kończąc ostatnie kuszenie słowami: idź precz, szatanie. I szatan, moi drodzy, odstępuje od niego. No tak, jaka lekcja dla nas? Nie polemizujemy z demonem, nie wchodzimy w dyskusję z własnymi słabościami. I teraz, moi drodzy, mamy czterdzieści dni postu, mamy możliwość doświadczenia Jego łaski. W ten sposób, żeby się dobrze przygotować, potrzebujemy wytoczyć potężne działo, to są słowa Ewangelii, przykład Pana Jezusa, by zwalczać własne nałogi, własne słabości czy złe przyzwyczajenia. Jest to do zrobienia, moi drodzy, dlatego że jeżeli robimy to z łaską Bożą, to jest to możliwe. Kochani, życzę Wam tego, by właśnie tak było, by czterdzieści dni Wielkiego Postu, który rozpoczynamy, był to czas zmagania się ze sobą, z własnymi słabościami, ale też przestawianie oporu demonowi, który będzie nas kusił do tego, byśmy nic nie robili. Kochani, życzę Wam dobrego tygodnia. Widzimy się już w kolejny czwartek, w kolejnym odcinku Domu na Skale. Zostańcie z Bogiem i do zobaczenia.